Moja panda nie stoi jak weranda, w środku czeka banda, więc chodź. Kolego, koleżanko, posłuchajcie mojej piosenki, ten samochód, w którym siedzę, jest do wzięcia od ręki. Słuchaj, ziomek, ta fura mało pali, chociaż czasem coś się w niej wali, wiadomo, wiadomo. Raz tył trzepnięty miała, ale przecież radę dała i udział w rajdach brała. W środku czysto, ładnie i pachnąco, wygląda całkiem zachęcająco. Ta czerwona wyścigówa wiele rajdów miała, ale swej prawdziwej mocy jeszcze nie pokazała. Jeśli chcesz się przekonać, co panda zdziałać może, dzwoń na numer wyświetlony na monitorze. Panda moja, może być też twoja, więc szykuj hajs kolego, bo czekać nie ma czego. Zachęcamy do zakupu, ziomki i ziomale, bo oferta tego auta nie będzie tutaj stale.